Siemanko widzowie, zapraszam na kolejny odcinek z Jurassic World. I mam przygotowany taki fajny jeden evencik i miałem nie nagrywać tego odcinka, ale powiedziałem, no kurde, mam taki fajny evencik, który no prawie już skończyłem, ale zobaczcie, jakie to są rzeczy, na przykład o, mogę dostać fajną legendę, a jakbym dostał tą paczkę, o, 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 no może mi się uda coś fajnego zdobyć. Więc dlatego e, nagrałem ten odcinek, bo tak naprawdę to bym go nie nagrywał, ale mówię, a kurde, no takie fajne rzeczy, a nie odpuszczę sobie. I mamy tych, okej, i będziemy walczyć innymi stworzeniami. Jest taki, taka śnieżka dziwna, taka trawka i taka górka, dobra, czyli do tego jest dobry ten, wiem, że mam tego, ale go później użyję, na przykład, a i teraz go użyję przecież mam. Gadam i teraz, dobra, te, tego załatwię, dobra, i dam tego, tak, taki teamek, dosyć spoko, <laughs> na niego mam boosta, spoko, a dam atak, dam atak, bo on mi za dużo nie zrobi i teraz dostał naprawdę dużo, dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz zrobił dino swap? Co jest? O nie! O nie, ja, ja, ja zmienię, zmieniać czy nie zmieniać? A zmienię dinozaura? To nie są dinozaury, to są jakieś inne stworzenia. Ale naprawdę to, to, to zmienię dinozaura i to naprawdę mi przeszkodzi. Jeszcze dinoswap! No co jest? Ile tych dinoswapów? Jeden do ataku. Co jest? A ja go tym dojadę. Dobra, ryzykuję. Chyba go tym nie dojadę. Czy, czy go dojadę? Uwaga. Dojadę go, dobra. Czyli go załatwię. Leży ten. Więc teraz ten. Dobra, ten mnie dojedzie. Nie, ma, nie mam szans na przeżycie. Ma trzy punkty i użyję tych trzech punktów. Tak? Dwa punkty. Co? A, bo on miał na mnie boosta. I on, on też ma teraz na mnie boosta. Jego... O nie. O nie. O nie. dziesięć tylko. No nie, mamy przypał. Bo on teraz ma pięć punktów. Mi i mnie załatwi. A dobra. Materiał, a ile on bije? Chyba nie wiem. A mam na niego boosta. Tak, mam na niego boosta. Okej. A ten ma... O.
On ma chyba zachowane. Tak mi się wydaje, ale zrobię coś takiego. I nie chcę ryzykować. A, bo miał pod obronę. Okej, ja mam ostatniego tylko. No dwóch. <gasps> Dinosław! I teraz użyj wszystkich, proszę, daj, daj te trzy. Nic nie dał. Nie dał. Proszę. Proszę, przeżyj to. Okej, trzy pod obronę. Dał trzy pod obronę. No nic przecież nie zrobił. A, a, zrobił. Dobra. Ty! Auć, to boli! Teraz on mnie chyba nie załatwi. Nie, no nie załatwi, więc coś takiego. I mamy wygraną grę. Mamy wygraną jakiegoś fajnego dinozaura. Albo paczkę. Jakby się udało paczkę, tylko dziesięć procent tego. To mi się udało. <laughs> To było fajnie. Czemu on dał dwa do ataku? Co jest? Mogę się chociaż spróbować bronić, a ja mu teraz walę tak mocno, że się go zbiera. Ale dostał tysiąc osiem! <laughs> tysiąc osiem. Ej, fajnie, fajnie jest ten dinozaur. Naprawdę fajny. Tylko że ja mam mało tych dinozaurów. O, jest! Może jakaś legenda? Uwaga, uwaga, co tu? Paczkę! I... Mhm, takie gówno. Giganotozaur. Świetnie, giganotozaura. I ja robiłam ten odcinek do giganotozaura. Po prostu świetnie jest to mój. Tak, może mi się uda zrobić ten, tą misję. Dawaj, dawaj, no proszę, co? No, a, ale tu jest, czy ktoś jest? Tak, tak, tak. Okej, dobra, <laughs> zrobiłam misję przy okazji. <laughs> Co jest? Ej. Też. Też. I Carnivores. Carnivores. Ej, ja, ja zapomniałem o tym. Nie, ja w ogóle zrobiłam z tego ceratopsa. Tak. Teraz mi się dopiero przypomniało em, i ja mogę z nim zawalczyć na P V P. Tak, na, zawalczę nim na P V P, ale teraz... Dobra. Oni odpoczywają. Aha, okej, dobra. Czyli dam T-Rexa, dam tego i dam naszego pięknego jegomościa. Więc okej, wydam tą walutę i mam nadzieję, że coś ciekawego z tego wyjdzie. Z tego Ceratops i jacy przeciwnicy to co jest? Ej, wodny! Diprotator! Jego miałem. Jego miałem, tylko niestety go straciłem, więc T-rex zbiera punkty, tamten też zbiera punkty. Okej, Uderzył, więc daję tarczę. Okej, ale, ale mam mało H P już. Ale mam mało H P. Nic nie dał. I teraz się zaczyna problem. On ma pewnie jedno zachowane. Tak, ma jedno zachowane. Dlaczego miałeś jedno zachowane? Cztery punkty. Co zrobisz z tymi czteroma punktami? Uwaga, uwaga, dał trzy. <laughs> Dał trzy. Tu atak. Ale ja nie, jego nie dojadę. Bo on ma chyba jedno pod obronę. Tak, ma jedno pod obronę lub coś takiego. Chyba, że ma, nie, nawet jak ma zachowane, to nic mu to nie da. Pięć punktów. I ja z tego ceratopsa muszę to zrobić. O nie. Stracę go. Ej, nie stracę go przecież. Ej, ale jest jeden ptak. Dobra, czyli na plus jest jedno. Ale tak. Auć, to boli! Ej, co, coś mu stało ważne. dwieście jedenaście, a ile on bije? dwieście jedenaście! Czyli dwa jego punkty biją tyle, co ma z tego Ceratops na dziesiątym poziomie. <laughs> A w ogóle pokażę wam... Ale nie pokażę wam jednak. Albo pokażę. Chcę, chcę zrobić taką jedną hybrydę, którą ja się do niej zbliżam, nie? I to... <laughs> No muszę wam o tym powiedzieć. Ale jeszcze wam o tym nie powiem. Jak skończę tą walkę, to się przekonacie. Sześć punktów, użyję pięciu. Tak, pięciu? Tak, pięciu. Muszę pięć. Ma jedno chyba pod obronę. Ja często daję dwa. O, jest! Z tego, z Triceratops. Naprawdę wygląda z tego Ceratops, bo, bo połączyłem go od Stegozaura i Triceratopsa. Okej. Dobra. Sunosaurus. Okej, Sunosaurus. Sunosaurusie, co ty teraz zrobisz? Cztery punkty. Jeden punkt. Jeden punkt. Ale walecznie grasz, naprawdę. I dziwi mnie to, że Triceratops ma już na dziesiątym poziomie więcej życia niż Alangasaurus, czyli najgorsza hybryda na czterdziestym, no bez przesady. A to jest tylko super level. Pięć punktów. Powinno pod obronę. Auć! Auć! I ja muszę użyć trzech. On bije tyle, więc trzy pod obronę i dwa sobie zachowuję. A ja mam jedno pod obronę. <laughs> Mógł jedno zachować, ale nie zachował, więc teraz nawet jak on da wszystko na atak, to mój piękny Stegoceratops zabije ten. Tak.
Jeden punkcik. Jeden punkcik! <laughs> Ej, ale on mi zmarnował wszystko, wszystko pod obronę, ale tak, ma trzy pod obronę, ale nie będzie miał pod obronę, więc pa, pa! Piękny Stegoceratops, ale on fajnie wygląda, naprawdę. Warto by było też sobie go wbić na dwudziesty level. Zrobić potem super hybrydę, tak, o. Prezent mogę dostać. Ej, mięso. Mięso teraz jest na wagę złota, serio. O, miątkę dostałem. A coś tu jest? Może? O, to na pewno to zrobię. To jest takie nieopłacalne. To... Ja mam prawie tyle mięcha. <laughs> Ten, ten, ten. Właśnie tej flotatora. Taka ciekawostka, okej, ale tutaj... Coś jeszcze do robienia, może... O. Water Station, nie od tego. I powiem wam o tej hybrydzie. Tak, ja tutaj, jakbyście zobaczyli, o, co? Wygrywasz dwa T-Rexy i jednego Velociraptora. Tak, chcę to zrobić hybryd i chcę zrobić Indominusa Rexa. Tak, potem chciałem zrobić coś, no praktycznie najmocniejszego dinozaura w grze. No, wiem, że to nie jest najmocniejsze, ale ja się tym fascynuję, bo je, tak, super hybrydy. Nie tego, nie, dobra, tego mam zrobionego, nie tego. To, tego może zrobię. Nie tego, nie tego, nie tego, a on. Indoraptor! Super hybryda i w ogóle jest Indoraptor generacji drugiej. I pokażę wam taką fajną ciekawostkę, bo Indoraptor ma, no nie ma najwięcej życia, ale jak wejdę tutaj, o, tutaj, nie tutaj, nie super hybrydy, wszystkie, wejdę najwięcej, co, jak? A, bo nie dałem do ataku. Nie tutaj, no, tutaj, tak. Jest Indoraptor, bije najwięcej w grze. Potem jest taki ptak i dziwi mnie to, że ten ptak właśnie prawie bije tyle samo co Indoraptor. A więcej bije niż Indoraptor generacji drugiej. Ale za to ma, ma mega mało życia. Jak na taką Mega dobrą hybrydę. O, Scorpius Rex! W ogóle Scorpius Rex jest taki, że jest gorszy od Indoraptora generacji drugiej. A tutaj jest, o, ale fajny on jest. Tutaj jest Dilophoboa. Co? On tak małpi? A gdzieś to, o, Megalheron. Okej. A co, co to są w ogóle za dinozaury? Super hybryda! Co? Tak dużo, tak dużo bije! Tu jest... O, a tu jest... Gdzie jest Indominus generacji drugiej? O, tu jest Indominus generacji drugiej w ogóle. Fajny jest. Ale my się skupiamy na tym. Ja bym go zdobył. Bo byłem, o, nawet ten, fajnie kiedy się otworzył. Dobra, na zakończenie otworzymy sobie Mystery Level pięćdziesiąt, taką paczkę. Mam nadzieję, że się podobał wam dzisiejszy odcinek. A ja klikam i jest... Co? Jak? Mody dostałem. Ej. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Jak wam się podobało, możecie zostawić subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa!